Witam! Z tej strony Draconager, a oto przed wami 16 odcinek z serii Zagrajmy w Katawa Shoujo. Znowu to się stało. Znowu czas został zmarnowany przez tego świra. Ale przynajmniej jest wesoło. Ten czas jest już na zawsze stracony. Dopadnę go kiedyś za to. Ach, co za typo. Ale teraz muszę już iść na lekcję. Jestem dziś pierwszy w klasie, chociaż sądzę, że przyszedłem nieco za wcześnie. Mimo wszystko siedzenie tutaj samemu przez 20 minut bije na głowę spędzanie tego czasu z Kenjim. <laughs> Tak, dokładnie. Już przyjemniejsze jest gadanie do ściany niż z nim. Mieszanka zmęczenia, frustracji i znudzenia powoduje, że czuję się absolutnie wykończony. A ledwo dzień się zaczął, no pogratulować takiego osiągnięcia. Brawo! Wyłączam się na chwilę i budzę od uderzenia głową o ławkę. Pocierając czoło, zaczynam rozumieć, że to powód dobry, jak każdy inny, by nie zasypiać i przestać przychodzić do sali tak wcześnie. W końcu słyszę odgłos stukania na korytarzu i w drzwiach pojawia się wysoka sylwetka Lili. Nie jest z naszej klasy, więc pewnie ma do nas jakąś sprawę. Może szuka Hanako. Lili zatrzymuje się niepewnie w drzwiach, niczym wampir nie mogący wejść bez zaproszenia. Stojąc tam wygląda nieco samotnie, więc postanawiam ją zawołać. To jest dziwne... Dziwny przesąd, dziwne twierdzenie, że wampir nie może wejść nieproszony. Dlaczego? W sumie to chyba <laughs> głupszy jest tylko... Chociaż nie. No czosnek, który rzekomo odstrasza wampiry, jest głupi, ale woda święcona jest chyba jeszcze głupsza. Chociaż w uniwersum fantasy ta woda faktycznie może mieć jakąś magiczną moc, więc to jeszcze miałoby wtedy sens, ale w takim powiedzmy normalnej mitologii naszego świata, nie wiem skąd to się wywodzi konkretnie. Chociaż w słowiańskiej mitologii chyba też były wampiry czy coś takiego. Przynajmniej coś podobnego mogło być. No cóż. Dziwności. Jednak przekracza próg bez ponaglenia, poprawiając sukienkę i kołnierzyk, jakby elegancki wygląd był najważniejszy przy wchodzeniu do naszej klasy. No, co prawda nie jest to może jakiś priorytet absolutny, ale... No, czemu nie? No. Francja elegancja czy coś.
Przepraszam. Jej badawczy, delikatny głos rozchodzi się po cichej sali. Uświadamiam sobie, że cisza może być dla niej niepokojąca ze względu na jej ślepotę, więc się odzywam. Dzień dobry, Lili. Hisao? Dzień dobry. Nie słyszałem, jak wszedłeś. Bo tu siedzieliśmy. <laughs> Nie oszukujmy się. Zastanawiam się, czy uważa to za podejrzane, że nie odezwałem się wcześniej. Pewnie tak. Jeśli teraz nieudolnie skłamię, to się pogrążę. Właściwie byłem tu wcześniej, tyle że spałem. O, widziałeś może dzisiaj Hanako? Nie. Już mam póki co dość wrażeń. Jak na jeden dzień to i tak jest za dużo. Nie, wydaje mi się, że przychodzi tu przed dzwonkiem, albo już po nim. Mam jej coś przekazać od ciebie? Nie, nie trzeba. To dziwne, ale mam wrażenie, że jesteśmy w tej chwili jedynymi osobami w szkole. Nie słyszałem nikogo w drodze tutaj. Myślę, że nie powinienem był wstawać tak wcześnie dziś rano. Ganisz siebie za to, co inni powinni robić? Punktualność to dobra rzecz. A przynajmniej ja tak sądzę. No, <laughs> ma rację. Powiedzmy sobie wprost, że lepiej chyba przyjść trochę wcześniej niż za późno. Coś w tym jest, tak przynajmniej uważam. To bardzo pracowity poranek. Zbliża się festiwal, a dziś jest ostatni dzień na rejestrację stoisk, sprawozdanie z wydatków i inną papierkową robotę. Kto wie, może w przeciwieństwie do Doki Doki zobaczymy festiwal tej szkoły. W sumie byłoby to ciekawe doświadczenie. Znaczy wiem, że pewnie są jakieś mody, które pokazują festiwal, ale mi chodzi o samą grę i taki trzon, podstawową wersję. O. Pewnie wszyscy zostawili to na ostatnią chwilę i próbują teraz wypełnić wszystkie formularze. Może dlatego jest tak cicho. O! Gruba Berta przyszła! Cześć, cześć! Jak na zawołanie do klasy wpada Misza z Shizune u boku, krzycząc tak głośno, że Lily wyraźnie się wzdryga. Ja już nawet nie będę się darł teraz, bo wystarczy. Sam fakt tego, co robi nasza tutejsza Pinkie Pie. Cześć, Hikcian! Cześć.
Spójrzcie, kogo my tu mamy! <clears throat> Źle. Spójrzcie, kogo tu mamy! To przewodnicząca klasy! Cześć! Lily uśmiecha się, pewnie rozbawiona użyciem przez Miszę albo Shizune słowa spójrzcie. Cześć, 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 cześć. Bo coś mi tu nie pasuje. Historia tekstu. Przewodnicząca klasy. Czy ja coś pomieszałem teraz? Poczekaj. Shizune i Misha są w samorządzie. A, dobra. Musiałem to sobie rozjaśnić. Zimna wojna. Tylko poczekać, aż będzie gorąca. Jak te dziewczyny. Dzień dobry. Oczywiście nie jesteś przewodniczącą tej klasy, prawda? Prawda? No tak. To już się troszeczkę mi rozjaśniło. Takie potwierdzenie może w sumie to jest. Nie, nie jestem. Gdy Lily rozmawia z Shizune, wydaje się dobierać słowa ostrożniej niż podczas naszego spotkania kilka dni temu. Wygląda na to, że rzeczywiście nie dogadują się ze sobą. No cóż. Osobiście uważam, że skoro są tutaj pewne niesnaski między tymi osobami, to jest to jak najbardziej na plus, no bo gdyby tak ta grupa się tak ze sobą super świetnie dogadywała, to byłoby to chyba trochę nudne moim zdaniem. Znaczy wiadomo, no kwestia gustu i w ogóle, ale też tutaj trochę realizmu, tak myślę. Więc fajnie, że są jakieś waśnie. A ktoś powie, właśnie, że nie. To już jest sprawa indywidualna. Nagle zdaję sobie sprawę, że Lily może nie widzieć, że Shizune jest obecna i próbuje to wybadać, by wiedzieć, z kim tak naprawdę rozmawia. Jest pewna tylko tego, że rozmawia z Miszą, a ponieważ ona i Shizune są niemal nierozłączne, Lily może zakładać, że to właśnie Shizune z nią rozmawia. Cholera, ale to skomplikowane. Postanawiam jej pomóc, bardziej dla spokoju ducha niż z jakiegokolwiek innego powodu. Jesteś dziś wcześniej, Shizune.
Ty byłeś jeszcze wcześniej. Misza ze złością nadyma policzki. Czemu się denerwuje? Czy wyraża też emocje w imieniu Shizune? No... Ciężko mi powiedzieć. To właściwie nie byłoby dziwne, gdyby Shizune nie spodobała się moja uwaga. Fakt, byłem tu przed nimi, więc moje słowa mogłyby być absolutnie źle odebrane. Zwłaszcza przez Shizune, która nie może po tonie głosu poznać intencji. Słuszna uwaga. Nie dając czasu na zastanowienie się, czy powinienem przeprosić, czy też nie, Shizune kontynuuje. Pani przewodnicząco, to dobrze, że tu jesteś. Musimy porozmawiać. Festiwal już za 3 dni, prawda? Reszta klas już poddawała sprawozdania budżetowe ze swoich projektów. Nawet pierwszaki. Oprócz ciebie. Łahaha. Nie wiem, czemu teraz postanowiłem spróbować się zaśmiać. Wyszło żałośnie, wiem o tym. Przepraszam. Jest jeszcze na to czas, czyż nie? A zaliż takoż powiadam, zgadza się to. Gdyż ponieważ... A zaliż takoż albowiem. Czego? Dzisiaj! Ostateczny termin jest dzisiaj! Jakoś się nie śpieszysz, prawda? Gdyby to ode mnie zależało, już dawno bym skończyła całą niezbędną papierkową robotę. Ale ktoś musiał powiedzieć, dajcie nam więcej czasu, proszę. Tak, to byłam ja. Zaplanowanie czegoś na taką skalę to nie przelewki. A tydzień to za mało czasu, by oczekiwać, że nawet cała klasa pracująca razem wykona tak złożone zadanie. A, czyli one są złe na nią, a wygląda to tak, jakby miały pretensje do mnie. No a ja jestem właśnie pośrodku tego konfliktu i co ja mam zrobić? Być neutralnym jak Szwajcaria? W sumie może to byłby jakiś plan. Wiesz, co jest trudniejsze od przydzielania pieniędzy na jednoklasowe stoisko? Robienie tego samego dla wszystkich klas i jeszcze trochę. Osobą, która to robi, jestem ja. Misza kładzie dłonie na biodra i staje wyprostowana. Wow, naprawdę wczuwa się w rolę. Chociaż Lily nie wydaje się za bardzo rozbawiona. Hej Shizune, nie wydaje ci się, że jesteś dla niej trochę za ostra? Nadal ma jeszcze cały dzień. Proszę, Hisao, nie trzeba.
Lily wydaje się zadowolona z mojego poparcia, ale jednocześnie rozdarta, bo mogę uważać, że sama sobie nie poradzi. Tak, wiemy, Lily, jesteś ogarnięta, już to mówiłem nie raz. Jeśli chodzi o budżet, byłabym rozczarowana, gdybyś pomyślała, że o nim zapomniałam. Wiem, jaki on jest ważny. I ta cisza. Więc, mogę go dostać, proszę? Prosi to się maciora! Shizune, ona może go nie mieć przy sobie w tej właśnie chwili. Nie ma go tutaj. Prosiłam dwóch uczniów, by się tym zajęli. Uczniów z mojej klasy. Ku mojemu zaskoczeniu podkreśla ostatnie zdanie. Ona wie o tym, że Shizune i Misha próbują wciągnąć mnie do samorządu uczniowskiego? Pewnie plotka o tym już krąży, więc teraz używam jej jako broni przeciwko Shizune. Zaczyna się robić coraz ciekawiej. Powolna, ale jakże skrupulatna eskalacja. Ty jesteś za to odpowiedzialna! Sprawozdanie z wydatków to nie coś, co możesz oddelegować komuś innemu. Będąc przewodniczącą, to ty musisz panować nad wszystkim. To jest po prostu niewybaczalny brak szacunku dla zasad. Dobra, nie unoś się tak, bo zaraz odlecisz. Uzupełnili je, będąc do tego zdolni, więc niedawno się rozchorowali. Jeszcze raz. Uzupełnili je, będąc do tego zdolni. Lecz niedawno się rozchorowali, więc nie byli w stanie przyjść do szkoły i mi go oddać. Jeśli chcesz, mogę przeprosić w ich imieniu za to, że są chorzy. <laughs> No tak. Oczywiście. W porządku. Pomimo, że Miszy całkowicie umyka przytyczek Lili, to Shizune nie. Wygląda zarówno na urażoną zaczepkami Lili, jak i na skaczącą z radości z potencjalnego wyzwania. Lili, czy oni nie mieszkają tutaj w szkole? Wiesz, to tylko 5 minut drogi stąd. Co takiego powstrzymuje ich od poświęcenia 5 minut swojego jakże zabieganego życia, by wpaść i porzucić coś, co wpłynie na zadowolenie całej klasy? Lili otwiera usta, aby coś powiedzieć, ale Shizune zbliża się do niej i zaczyna migać zawzięcie, machając dłońmi jak dyrygent. Misha stara się ze wszystkich sił przekazać każde słowo z tą samą pasją, ale nie może się pozbyć swojego radosnego szczebiotu. Wynik jest ciekawy i nieco groteskowy.
Co to za podejście? Powiedziałam, że nie jest to coś, co powinnaś oddelegowywać. Jesteś przewodniczącą klasy czy nie? Podaj mi nazwiska tych uczniów. To oni powinni wykonywać twoją pracę. Jeśli nie jesteś w stanie sama poradzić sobie z czymś tak prostym. Jeden formularz nie stanowi pełnego zakresu moich obowiązków. Ton głosu Lily staje się powoli niecierpliwy, ale świetnie sobie radzi z ukrywaniem przed Shizune, jaka staje się nerwowa. Nie chce odkrywać swoich kart. Natomiast Shizune wesoło oplata palce wokół oprawek okularów, wiedząc, że Lily nie może ani usłyszeć, ani zobaczyć, jak bardzo jest podekscytowana. Powiedzmy, że trafiła kosa na kamień. Oczywiście, że robisz tak wiele, pani przewodnicząco. To musi być takie trudne być tobą. Ja tylko czekam, aż ona jej huknie swoją laską. To po prostu byłoby cudowne. To by mi zrekompensowało straty finansowe poniesione przez ten kisiel. I basen do niego. W sumie... Może to by było nawet lepsze? Że laska dostaje laską od laski? Lee zaciska usta na te słowa, doskonale rozumiejąc kryjący się za nimi przekaz, nawet pomimo absolutnego braku sarkazmu w głosie Miszy. Shizune i Lily nie przepadają za sobą, to pewne, ale tego już chyba nieco za wiele. Najwyraźniej Lily ma już dość i jest gotowa się odgryźć. Dawaj! Pokaż, co potrafisz! Uuu. Czy tylko ja zauważyłem, że coś było widać Shizune? I w ogóle jaka nagle zmiana oprawy. To jest takie niespodziewane, ale też podoba mi się to. W zasadzie to właśnie omawiałam sprawozdanie, zanim przyszłaś. Musisz być bardzo uzdolniona, jeżeli skończyłaś wszystkie swoje obowiązki przewodniczącej na tyle szybko, by mieć jeszcze czas na pilnowanie, czy nie zapomniałam o swoich. Oskarżasz mnie o obijanie się? Chyba mylisz mnie ze sobą. Uuu, freestyle! Yeah! Nie wydaje mi się. Porównywanie siebie z tobą to przerasta moje możliwości. Masz rację. Różnica pomiędzy nami jest jak między piekłem a niebem. To ja jestem ziemią? W sumie mam ochotę się zakopać w niej, więc... Ten. Ale kurde, jaki konflikt! To jest zajebiste! Babciu, to jest zajebiste!
I nie trudno zgadnąć, które z nich reprezentujesz. Uuuu! Dobre, podoba mi się to! To jest normalnie Epic Rap Battles! O historii chyba jeszcze powinienem dodać. No w każdym razie, nawet w sumie, to nie jest historyczne w tym przypadku, ale jest taka seria na YouTube, z tego co kojarzę. Ale tutaj lecą słowa. O tak, podoba mi się to. No patrzcie, no i chyba nie mam zwidów, prawda? Powietrze między nami... Tfu. Powietrze między nimi aż wibruje od niemal namacalnej wrogości. Albo i nie. Niemniej nie mogą już tego ukrywać. Nawet Misza chyba zaczyna rozumieć, o co tak naprawdę chodzi w tej rozmowie. I teraz byłoby ciekawie, jakby Misza coś specjalnie przekręciła, nie wiem, dodała coś od siebie, tak żeby po prostu bardziej dowalić Lili. Chociaż ja oczywiście kibicuję Lili, to jednak uważam, że niektórzy byliby zainteresowani, w tym również po części ja, gdyby doszło do takiego właśnie... Chociaż nie, Shizune by to zauważyła. To nie wchodzi w grę. To było krótkie, ale jakże treściwe. To było mocne. To było coś w sam raz. Nie za dużo, nie za mało. Potrzebowaliśmy tego. Takie mam wrażenie. Zawsze to jakaś odmiana. Hikcian, ty też się nie obijaj. Co kurwa? Co ja? Co ty ode mnie chcesz? Jeśli znowu nawiążesz do samorządu uczniowskiego, to po prostu pójdę do piwnicy po siekierę. O czym ty mówisz? Czyż nie bierzesz udziału w festiwalu, Fikcian? Bierzesz, nieprawdaż? Więc mam nadzieję, że zamierzasz zrobić o wiele więcej niż ta oto osoba, by mieć pewność, że wszystko pójdzie gładko. Od Lili to ty się odpierdol! Nie rozumiem, czemu Shizune nagle zaczyna się na mnie wściekać. Okej, wybór. Nie wciągaj mnie do tego, ja już pomogłem w przygotowaniach. No weź pozwól Lili i mnie trochę odpocząć. Cholera.
Co tu teraz zrobić? Z jednej strony korci mnie, żeby się na nią wydrzeć, a z drugiej... Czy to wypada? Może lepiej to na spokojnie? Kurde. To jest dopiero dylemat. Nie wiem. Obie opcje wydają się ciekawe. W sumie to trochę pomogliśmy w przygotowaniach, ale no... Nie wiem, kurde. Sytuacja jest jaka jest i to jest jeden z trudniejszych wyborów, jakie tutaj mam. Że mam ochotę po prostu wyjąć szablę i zacząć wojować, a z drugiej mam po prostu ochotę odwrócić się napięcie i odejść z godnością. Kurde, no bo nie wiem. Ale wybór. Dajcie mi się zastanowić, ok? Dobra. Przemyślałem to i mimo, że zapewne większość z was, w tym również ja, bardzo by chciała zobaczyć, jak się tutaj wydzieram na tę dwójkę, szczególnie na Miszę, ale ja jestem typem osoby, która jednak woli na spokojnie, więc nie będziemy się tutaj kłócić. Wiadomo, no, kłótnie w grach są dość ciekawe. Można się też <laughs> pośmiać, szczególnie w takiej grze jak ta, ale nie. Załatwiamy to na spokojnie. No weź, pozwól Lili i mnie trochę odpocząć. Hej, jestem tu nowy, pamiętasz? To nie tak, że mogłem wiele zrobić, nawet gdybym tego chciał. Prawda. Nie powinnaś oczekiwać od nowego ucznia, by włączył się do życia szkolnego już w pierwszym tygodniu. Anielica! Po prostu. Anielica z niej. Lili opowiada się po mojej stronie, co dziwnie podnosi mnie na duchu, więc postanawiam ją wesprzeć. O tak! Normalnie istny sojusz. Tak, jesteś niesprawiedliwa wobec nas obojga. No i co teraz powiecie? Wymówki, wymówki. Pani przewodnicząca klasy miała mnóstwo czasu, by poradzić sobie ze sprawozdaniem.
A tobie wielokrotnie proponowałyśmy przyłączenie się do samorządu, byś mógł pomóc przy organizacji festiwalu, ale ty odmawiałeś przyczynienia się do jego sukcesu. Ujmę to w ten sposób. To nie było proponowanie, lecz usilne naciskanie na nas na wszelkie możliwe sposoby. Także radzę bardziej adekwatnie dobierać słowa. Poza tym nie bez powodu zastanawiamy się nad tym, czy mamy do niego dołączyć, bowiem do takich stanowisk potrzebne są odpowiednie osoby. Kompetentne, z odpowiednią wiedzą i z odpowiednimi cechami charakteru. A nie kurwa szerzenie nepotyzmu, bo wam się tak chce. Tak, ale powiedziałem wtedy, że nie jestem pewien, czy... Nie mam na to teraz czasu. Nieważne co zrobię, i tak zostanę wciągnięty w kłótnię z Shizune, a o to jej właśnie chodzi. Bring it on! Dawaj! No dawaj! Ono tu! No, ona solo! Nieważne, zapomnij o tym. Odwraca się do nich plecami. Lily, lekcje niedługo się zaczną, więc porozmawiamy kiedy indziej. Powiem Hanako, że jej szukałaś. Niemal czuję, jak Shizune zamiera. Może jest to pierwszy raz, kiedy ktoś zignorował ją tak otwarcie. To musiało zaboleć! Jej duma ewidentnie na tym ucierpiała. Dziękuję, Hisao. Zatem będę już szła. Posyła mi najsłodszy uśmiech, jaki widziałem przez ostatni tydzień, po czym odwraca się i wychodzi. Wspaniała kobieta. Jak tylko Lily wychodzi, odczuwam opór przed odwróceniem się i stawieniem czoła Shizune. Przecież masz przewagę siłową, huknij jej z dynki i już! To nie jest chyba najlepsze rozwiązanie tego problemu. Ale jakże skuteczne! Czuję, jak wzrokiem świdruje mnie na wylot, a ja nie potrafię się zmusić do spojrzenia na nią. Musi być wściekła. Nadal wierzę, że Misza zaraz coś powie. Że Misza powie coś, co jakoś rozładuje napięcie, ale chyba oczekuję od niej zbyt wiele. No cóż. Nieźle. I ta scenka rodem z takich walk anime w anime. To było po prostu coś... No, zaskoczyło mnie to, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Wreszcie wracam na swoje miejsce i słucham kroków Shizune wymaszerowującej z klasy. Wraca dopiero na kilka minut przed rozpoczęciem zajęć.
No to myślę, że to będzie dobry moment, żeby sobie zakończyć ten oto odcinek. Na koniec świata i jeszcze dalej! To jest stary. <laughs> No co jak co, ale ta sprzeczka była moim zdaniem dobrze rozegrana, dobrze wykonana. Znaczy nie lubię, jak ludzie się kłócą, ale mam wrażenie, że po prostu konflikt jest jak gdyby zakorzeniony w naszych umysłach i po prostu no niemożliwe jest, byśmy nigdy się ze sobą nie sprzeczali. Taka nasza natura, czy coś. Dobra. Bez zbędnego pierdzielenia. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.